Jak na bootcampie? Jak przygotowania do S jeden?
O, no, przyjechaliśmy tutaj, jesteśmy od trzech dni na razie. No, jesteśmy bardzo zadowoleni ogólnie z, ogólnie z samej miejscówki tutaj jest.
Warunki są najlepsze, jakie moglibyśmy mieć.
No, no właśnie chcieliśmy, tu jest tak spokojnie, w miarę fajnie, komputery, wszystko jest.
A mieliście gdzieś jeszcze inne miejsce do wyboru?
To znaczy w tej chwili, no mieliśmy kilka, bo znaczy byliśmy w Krakowie ostatnio i to u naszego znajomego, tam też było fajnie, tylko wtedy były problemy tam z internetem.
Mieliśmy kilka opcji z internetem.
No też było spoko, no ale jednak tutaj to jest tak profesjonalnie typowo i no czujemy się naprawdę tak, że możemy pracować w stu procentach.
Rozumiem. A tu gdzieś niedaleko mieszkacie?
Mamy hotel z pięćset metrów stąd, z kilometr może. Rano wychodzimy, przychodzimy sobie także.
Rozumiem, dobra. A niedawno się rozstaliście z Darkiem. Coś było, jaki był powód może? Jakoś nie, nie dogadywaliście się?
Nie, no z Darkiem się rozstaliśmy w przyjaznej atmosferze. Warunkiem, e, warunkiem, powodem było to, że Lord zgodził się w końcu z nami współpracować, no i sam Dark przyznał, że wyjdzie nam to na lepsze, także rozstaliśmy się.
No a z Lordem, z Lordem chcieliśmy od zawsze pracować i no w końcu się udało go namówić, bo skończył z graniem profesjonalnym, więc no nie, nie wahaliśmy się po prostu, żeby zrobić tę zmianę.
Czyli, lo, czyli Lord był już dawno w planach, a...
Tak, tak, no to ja już kiedyś mówiłem nawet też w jakimś wywiadzie, że no Lord to była pierwsza osoba, którą chcieliśmy na trenera od zawsze, no tylko że on wcześniej nie chciał za bardzo, bo grał, no i w końcu się udało.
Mhm. A jak się z nim współpracuje?
Najlepsza osoba.
Dobra. E, niedawno w V-logu Innocent wspominał o tym, że bierzecie udział w dużej ilości turniejów. Jakoś to ograniczyliście?
Tak, teraz jak, no, staramy się jak najmniej grać, jak najlepiej się przygotować do, do eliminacji w Kolonii.
No, no mów.
Odmawiamy wszystkie oficjalne jakieś mecze.
Przez praktycznie pół roku graliśmy tylko oficjale i mecze oficjalne, no i nie mieliśmy jak po prostu trenować.
No, graliśmy tego za dużo.
Graliśmy, przychodziliśmy na treningi i musieliśmy od razu grać po dwa, trzy mecze codziennie. No to to jest troszeczkę, no, to nie, nie mogliśmy po prostu zrobić to, co nam nie wychodzi, tam w sensie jakieś błędy poprawić i takie rzeczy. A teraz staramy się bardziej tak, że gramy tylko te najważniejsze rzeczy, które musimy, które są ważne dla nas, tam dla organizacji, no i przede wszystkim skupiamy się na tych turniejach, w których będziemy jeździć, no i w tej chwili, jak wiadomo, no przygotowujemy się jak najbardziej do Kolonii.
Dobra. A tu trafiliście w Kolonii do grupy B z Team Ebitle, tak? Jakoś um, przygotowujecie się na nich, czy raczej kogoś innego się obawiacie? Czy, czy w ogóle kogoś się obawiacie może?
Obawiamy się na pewno, tak? Gramy pierwszy mecz chyba z najlepszą drużyną z naszej grupy, czyli z Titan. No, musimy na każdego uważać, nie ma, nie, na takim, na takich eliminacjach nie ma łatwego przeciwnika.
Jak chce się awansować tam, to niestety no trzeba pokonać praktycznie wszystkich. No i wiadomo, no niestety trafiliśmy w pierwszym meczu na najcięższych według nas przeciwników w tej grupie. No ale no jeśli wygramy ten mecz, no to myślę, że damy radę dalej.
Powinno być z górki.
A co po S L jeden?
Chyba kolejny weekend po, po eliminacjach w Kolonii mamy Polskie Esport Challenge.
Polska Sport Challenge.
No, tam chyba raczej jedziemy sobie Tak na luzie.
Potem planujemy troszkę przerwy sobie zrobić. No i w zależności, czy się dostaniemy teraz na tych do S L jeden, to no wtedy będziemy dalej już ostro trenować, a tak to sobie jakąś właśnie przerwę zrobimy. Bo też już, szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy mieliśmy chociażby więcej niż cztery dni wolnego.
Mhm.
Cały czas musimy...
Ciężkie, ciężkie życie gamera.
No, ciężkie życie gracza.
A graliście też z Virtus Pro, jak się grało w Rocket League?
O.
No z nimi zawsze podchodzimy w stu procentach skupieni, chcemy za wszelką cenę wygrać. Chyba tylko raz nam się na razie udało. Aczkolwiek
Ale zawsze mieliśmy tak, że kurde... No mogliśmy wygrać, bez, mogliśmy, ale no niestety widać, że ich doświadcze-,
no, było blisko zazwyczaj.
Daliście im fory.
ich, ich doświadczenie jeszcze no, przewyższało nas, ale no cały czas staramy się po prostu ich tam kiedyś wygryźć.